Polski do Unii Europejskiej to ważna data i ważny temat, który wszedł także do kampanii wyborczej. Który z kandydatów widzi w Unii przyszłość i siłę, a komu Unia przeszkadza w myśleniu o silnej Polsce? O tym Jacek Tacik.
To może was zdziwić, ale zawsze jak to mówię, wychodzi wtedy słońce. Dziękuję Leszkowi Millerowi za to, że wprowadził Polskę do Unii.
To rzeczywiście może dziwić, bo Włodzimierz Czarzasty nie pała miłością do Leszka Millera, ale z drugiej strony zupełnie nie dziwi, bo dwadzieścia jeden lat temu to Leszek Miller i Aleksander Kwaśniewski wprowadzili Polskę do Unii Europejskiej.
I chcę powiedzieć, że ta ekipa, ta ekipa, ta ekipa, to lewica polska wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej.
Unia Europejska jest gwarantem naszego bezpieczeństwa, jest najlepszym, co, na, co się wydarzyło na arenie międzynarodowej.
To zdanie, które łączy wszystkich demokratycznych kandydatów na prezydenta.
Popatrzcie na te boiska, popatrzcie na te domy kultury, popatrzcie na te drogi. To się wszystko nam udało. To się nam wszystko udało dzięki naszej ciężkiej pracy. Dzięki również członkostwu w Unii Europejskiej.
Tak uważa niemal osiemdziesiąt procent Polaków, którzy dzisiaj na ulicach polskich miast świętowali dwudziestą pierwszą rocznicę powrotu Polski do Europy.
Bardzo się wiele zmieniło. Myślę, że wszystko się, nie wiem, drogi, nie drogi polepszyły, więc gdyby nie ta Unia, no to byśmy byli chyba daleko.
dwadzieścia siedem krajów dogadało się i wspólnie ze sobą działało, więc nie niszczymy tego.
W dwudziestą pierwszą rocznicę wejścia Polski do Unii Sławomir Mentzen podczas spotkania z mieszkańcami Środy Śląskiej tak mówił o Unii.
Zwijają nam przemysł, zwijają rolnictwo. Co chwilę ci wariaci z Unii wymyślają kolejne regulacje.
To nie dziwi, bo swój program kandydat Konfederacji przedstawił już kilka lat temu.
Nazwałem je piątką Konfederacji. Właśnie je ogłaszam światu po raz pierwszy. Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Za opuszczeniem Unii jest mniej niż dwadzieścia procent Polaków, mniej niż popiera Karola Nawrockiego, który w sprawie Unii zachowuje się tak, jakby był za, a nawet przeciw.
Nie chcemy być województwem Unii Europejskiej, tylko chcemy być dumną, ponad tysiącletnią Polską ze swoim dziedzictwem i swoim głosem w Unii Europejskiej.
Ja chcę być w Unii Europejskiej, tylko do tej, za którą i głosowałem w referendum i do której wchodziliśmy.
To, czego nie chce wprost powiedzieć Nawrocki, mówią posłowie z PiS, którzy go popierają.
Jesteśmy obrońcami Unii Europejskiej, takim jak ona była w myśl ojców założycieli, przeciw działaniom brukselskiej biurokracji i Niemiec.
To samo mówi Viktor Orban, premier Węgier i przyjaciel PiSu oraz Władimira Putina. Nie chce wychodzić z Unii, a ją zmieniać od środka, cokolwiek to znaczy.
Orban nie kryje tego, że jemu nie pasuje wspólna Europa. I to z punktu widzenia polskiego bezpieczeństwa i polskiej przyszłości jest po prostu bardzo groźne, więc jeżeli PiS mówi o zmianach w tym duchu Orbana, to ja się po prostu tych, tych zmian bym obawiał.
I może dlatego zbliżające się wybory prezydenckie będą dla wielu również referendum w sprawie obecności Polski w Unii Europejskiej. Jacek Tacik, Fakty.
Jest umowa w sprawie minerałów między Ukrainą i Ameryką. To ważny kamień milowy w partnerstwie, piszą ukraińskie władze. Amerykanie dodają, to nowe możliwości negocjacji z Putinem. Stany Zjednoczone przy tej okazji wysyłają też jasny sygnał w świat. Nikt, kto finansował rosyjską machinę wojenną,